Zunia. Oto miejskie zoo. To jest Zunia. Opiekuje się mieszkającymi tu zwierzętami.
Tu widzimy małpkę. Małpki zawsze i wszędzie lubią płatać małpie figle.
Co będziesz teraz robić, Zuniu?
<laughs> Teraz będę karmić krokodyla. Chodźcie. Oto twój obiad, krokodylu. <laughs> Smacznego, mój drogi. Że co?
Ho, ho, ta małpka najwyraźniej też jest głodna.
<laughs> Ty również dostaniesz, ale musisz poczekać na swoją kolej.
Zunia kąpie słonika Elmo.
Tak, Elmo kocha kąpiele. Prawda, Elmo? Ej, małpko, oddaj mu jego gumową kaczuszkę. Ojej, ej, ej. Z tej małpki to naprawdę nieznośny urwis. <laughs>
Tygrysica Tessie bardzo przyjaźni się z Zunią.
Tobie również dzień dobry. Podrapać cię za uchem? <laughs> To znów ty, mały urwisie? <laughs> Och, jak to miło z twojej strony.
Nawet urwis potrafi być czasem uprzejmy, a przyjaciele akceptują się takimi, jakimi są.